Taki kryzys wartości tych czasów, to znaczy to, że w ogóle model, który jest propagowany w mediach, to jest dosyć takie szybkie życie, melanżowe, trochę nie za bardzo młodzież ma pomysł, żeby się pomęczyć, <clears throat> że raczej mają taką tendencję, żeby było miło, łatwo i przyjemnie. I często w ogóle używki bardzo rzeczy paradoksalnie ułatwiają, są lekarstwem. Zresztą my mówimy jako terapeuci, że gdyby narkotyki i alkohol nie były atrakcyjne, to nikt by ich nie brał. I one często rzeczywiście są lekarstwem na wiele rzeczy i na lęk, i na strach, i na kompleksy.
Widzę to, że sięgają. Wydaje mi się, że jest to taka chęć jakby pokazania siebie, w znaczeniu takim, że mam narkotyki, to mnie stać, mam narkotyki, jestem fajna, mam dobre otoczenie. Sięga młodzież po te narkotyki, żeby może też poczuć się lepiej, jeżeli, nie wiem, mają trudną sytuację jakąś, czy w domu, czy wśród znajomych, to jest to jakiś tam sposób odstresowania.
Rodzice są często zabiegani, zarabiają pieniądze. Szkoła raczej uczy niż wychowuje, tak jak było kiedyś. W związku z tym ja sobie myślę, że ci młodzi ludzie mają prawo się gubić.
Zostały przedstawione informacje, że narasta problem agresji, przemocy w szkołach, narkomanii i to dotyczy głównie dzieci. W związku z tym postanowiłam tym problemem zająć się na terenie naszego miasta Zgierza i zaprosić razem z panem Jerzym Sokołem, przewodniczącym Komisji Oświaty, właśnie przedstawicieli policji, dyrektorów szkół, przedstawicieli placówek, które współpracują z osobami uzależnionymi od narkotyków i z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej, żebyśmy mogli wspólnie poznać, jak tak naprawdę to wygląda. No, statystyki policji są nieubłagalne, nie da się tego oszukać. Ponad 270 przypadków w 2013 roku osób, które no, miały kolizję z prawem, można tak powiedzieć, czyli nieletnich, mówimy o dzieciach.
Muszę stwierdzić z przykrością, że jest to tendencja wzrostowa. Jak pokazują nasze statystyki, udaje nam się coraz więcej takich nieletnich ujawnić, no i pociągnąć do odpowiedzialności, postawić przed sądem rodzinnym.
Nie tylko pedagodzy jako zatrudnieni w szkole, ale wszyscy nauczyciele i wszystkie osoby pracujące w szkole są bacznymi obserwatorami tego, co się w szkole dzieje z młodzieżą, informują rodziców o zjawiskach, jakie obserwują, jak i również działamy w sposób bardzo szeroki profilaktycznie, aby dziecko nie było poddawane takim zachętom związanym z ubiegania się i uciekania do Środków odurzających. Naszą rolą jest przede wszystkim zapewnienie im oferty edukacyjnej, jak i również takich zajęć, które byłyby zajęciami alternatywnymi do spędzenia czasu.
Nauczyciel przebywa z dzieckiem bardzo długo, w związku z czym widzi zmiany w zachowaniu i rozmawiając z dzieckiem, pytając, tak, co jest przyczyną jego zmienionego zachowania, nie wiem, nadpobudliwości, smutku, stanów subdepresyjnych, bo to widać po zachowaniu, docieka przyczyny. I wtedy, kiedy się okazuje, że nie ma takiej uchwytnej przyczyny, nic się nie zmieniło w środowisku dziecka, no nie jest, nie wiem, zakochane nieszczęśliwie, nie ma kłopotów z nauką, natomiast coś się z dzieckiem dzieje, to może to sugerować, że jest pod wpływem środków psychoaktywnych. Kiedy różne rozmowy nie przynoszą efekty, czy też nie tylko rozmowy, ale i działania, które podejmują nauczyciele, nie przynoszą zmiany. I na przykład zachowania są coraz bardziej ekstremalne, coraz bardziej krzywdzące innych, tak, czy krzywdzące samo dziecko. No to wtedy niestety trzeba wezwać rodziców i wtedy, kiedy rodzice już nie reagują i to oni nie przejmują jakby kontroli nad zachowaniem dziecka, no to trzeba zgłosić się, jeżeli dochodzi do przestępstwa, na przykład no nie, właśnie, nie wiem, przemocy wobec innych uczniów, dewastacji mienia na terenie szkoły, przekraczania norm społecznych, kradzieży, handlowania i udostępniania narkotyków, no to wtedy wkracza policja na scenę.
Na pewno szkoły nie chcą o tym mówić oficjalnie, głośno, bo wiadomo, rodzice dzisiaj zbierają wywiad na temat szkół, czy są tam dzieci z problemami, czy jest tam w tej szkole coś się dzieje, bo chcemy do najlepszych szkół dzieci wysyłać. Ale ja uważam, że jeżeli policja w szkole się pojawia, to nie jest nic złego, bo to tylko świadczy o bezpieczeństwie tej szkoły.
Dla niektórych moich pacjentów, nie wiem, interwencje policji były straszakiem, dawały do myślenia i często wielu z nich postraszonych, na przykład, że grożą im jakieś sprawy, udało się w ogóle zmotywować do tego, żeby oni zaczęli myśleć, że być może mają problem i udało ich się w ogóle wysłać do ośrodka. Więc no, taki kop często się przydaje, ale często też, no nie wiem, straszy, tak? Jakby, no, też wydaje mi się, że na jakby psy, nagonka policji w szkole, no okej, mogą też zwalczyć jakiś objaw, no, że ktoś posiada i tak dalej, w związku z tym no, mogą być początkiem jakiejś drogi, ale na pewno dla mnie to nie jest stricte systemowa praca z młodym człowiekiem, bo to może jest jakiś wierzchołek góry lodowej, ale tak naprawdę później zarówno młodemu człowiekowi, jak i jego rodzicom jest potrzebna i sporo opieki i jakby mądra pomoc, a myślę, że tego często brak.
W każdej szkole, tym samym w naszej również, obowiązują tak zwane procedury dotyczące zachowań w sytuacjach pewnych zagrożeń. I no na pewno w sytuacji, kiedy zaistniałoby podejrzenie o to, iż uczeń jest pod wpływem środków odurzających, no na pewno w pierwszej rzędzie i w pierwszej kolejności jest jak najbardziej tutaj dobra obserwacja i zdiagnozowanie sytuacji, ale przede wszystkim udzielenie dziecku pomocy medycznej, nie tyle wezwanie policji, bo przede wszystkim chodzi nam o to, że jeżeli dziecko, które podlega naszej obserwacji, jego zachowanie budzi niepokój, to my jako wychowawcy, jako nauczyciele przede wszystkim jesteśmy na takim stanowisku, że chcemy temu dziecku udzielić pomocy, aby nie nastąpiło jakieś złe skutki dla jego zdrowia, czyli w pierwszej kolejności informowany jest o naszych podejrzeniach i obserwacjach rodzic i wzywana pomoc medyczna, jeżeli taka sytuacja w ogóle ma miejsce.
Jeżeli taki małoletni, będący świadkiem w takiej sprawie, spotyka się z agresją środowiska, choćby ze względu na to, że brało udział czy składało zeznania w takiej sprawie, wyczulamy rodziców, żeby zgłaszali nam również takie sytuacje, ponieważ niejednokrotnie okazywało się, że zostawały wyciągane konsekwencje wobec takich agresorów nawet po zakończeniu tego postępowania.
Jak zaczynałam, to było prościej, dlatego że były takie czasy, że terapeuci uzależnień wiedzieli, z czym mają do czynienia, jak chodzi o używki, bo wtedy do Monaru, te kilkanaście lat temu, trafiali ludzie, gdzie był dosyć łatwy podział. Heroina, amfetamina, marihuana, nie wiem, leki, środki nasenne i jakby to było trochę łatwe do sklasyfikowania. I my też znaliśmy, bo to były środki, które jakby no, oswojone były w sensie wiedzy. Teraz na pewno <clears throat> trudnością jest to, że ta scena narkotykowa się zmienia i od momentu pojawienia się dopalaczy i różnych wynalazków jakby to ewoluuje cały czas. To nie jest tak, że stoi w miejscu, więc pojawiają się coraz nowe rzeczy, coraz nowsze mieszanki. Młodzież też kombinuje, w związku z tym rzeczywiście stąd tak niepokojące sytuacje, że jakby coraz więcej zatruć ostrych.
Zmieniły się narkotyki, tak i zmieniają się sposoby testowania, tak? No całe szczęście przemysł farmaceutyczny, biotechnologie wyszły nam naprzeciw i testy na kontrolowanie osób, czy są pod wpływem środków psychoaktywnych, są znacznie lepsze i nie trzeba już pobierać próbki moczu, można pobrać próbkę śliny, można pobrać pot z powierzchni skóry, który też nam da odpowiedź, czy osoba jest pod wpływem, czy nie.
Często ci dorośli bardzo pogubieni są bardzo bezsilni i bezradni, bo mówią, że tracą kontakt z młodym człowiekiem, nie mają do niego dostępu, do świata tych młodych ludzi. Ale z drugiej strony jakby no też czują się często winni, bo wiedzą sami, że to oni w wielu sprawach, nie wiem, wyjeżdżali w delegacje, było ich mało, jakby zostawiali masę luzu, jakby kupowali masę rzeczy młodym ludziom, chcąc im wynagrodzić w ogóle to, że nie są z nimi. Tak naprawdę brakowało więzi, brakowało bycia z tymi dzieciakami, więc myślę, że jeśli rodzice są blisko ze swoimi dziećmi, rozmawiają z nimi dużo, obserwują, patrzą na nich uważnie, to prędzej czy później też bardzo łatwo mogą wychwycić, że pojawia się problem, bo zawsze są zauważalne zmiany w zachowaniu, to, że dziecko nie patrzy nam już w oczy tak często, że unika spotkań rodzinnych, że w ogóle zaciera się kontakt, że nie wiem, taką grupą odniesienia i autorytetem stają się inni młodzi koledzy pod blokiem i na podwórku. I jakby to już jest moment, jakby taki alarm ostrzegawczy, ale często rodzice popełniają błąd, bo chcą zmieniać szybko dziecko. I pojawia się właśnie dużo złości, ty gówniarzu, co ty robisz, jakby zły, zły, zły. A tak naprawdę mało wtedy w ogóle się patrzy na rodzinę jako na system, czyli jakby na całość tego, z czego ten młody człowiek wyrósł. I ja często rodziców zachęcam do tego, no zobaczcie, jak wy się do tego przysłużyliście.